Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undecided, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight na naszych kanałach. Jest ze mną Grzesiu Frodo.
Jestem, cześć, witajcie.
Tak, i dzisiaj kolejna próba z adeptem yy, pana Gabriela, Gabriela Soma.
Tak. Flashera. Flashera, <laughs> czy jak on tam miał?
On był jakiś tam flasher, flasher, był, był no.
Jednej piosenki.
Jednej piosenki gwiazda, ale nasze pokolenie, nie?
Gwiazda jednej piosenki. Tak.
Kroplą deszczu malować.
<laughs> Bierzemy znowu mapę, obcą florę.
Słuchajcie, dzisiaj... Tak, tak, tak. Grzesiu chce mapę nową, ja znowu adept. Ja myślałem, że jak on trzyma ten lizak w tej dłoni cały czas, to...
Nie wiem, co to jest. I patrz, i wkłada sobie, o, cyk.
No i ale patrz, on tak wachluje, widzisz, jak on wachluje? Ja myślałem, że może ten, że może, może teraz się uda adept i może będzie nowy killer. Zobaczymy zaraz i myślę, że się usłyszymy z wami już na mapce nowej.
Tak właśnie, tak. Dobra.
No, no.
<clears throat> Jezu, tutaj też jest taki trupek jakiś, znaczy jakiś gościu wtopiony w takie, nie wiem, co to jest, jakieś jelita.
Ja jakieś takie dziwne... No, ja w ogóle jakieś takie dziwne dźwięki miałem na dzień dobry.
Takie jelita. Jezu, ja się...
Ej, ja to się czuję jak w dżungli jakiejś, ty, taki odgłosek, jakieś papugi jakieś, ja nie...
A tu jesteś. Jestem tutaj.
O, haj!
Chcesz zobaczyć tego gościa w tych jelitach?
No pokaż. Ej, a w ogóle...
Patrz, tutaj te jelita są.
O, no, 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 to ja widziałem je wcześniej. One są obrzydliwe.
Czekaj, czekaj, bo idzie killer. O, widzisz? I tutaj ten koleś jest w tych jelitach, zobacz. O tu.
Ja pierdzielę, ty. A ten koleś...
Y, to nie jest Wesker czasem?
Ej!
Ten dźwięk chyba Weskera jest.
Nie wiem. Nie wiem, Grzesiu, ale ten koleś ma to samo, co ja mam na, w swoim kombinezonie. Ten taki jakiś czytnik czy coś. Tu też jest koleś w jelitach drugi, ty!
Tak?
I w kasku.
A nie, nie Wesker. Jak on się nazywa ten taki, e, co rzuca nożykami?
Magik.
No, no to on jest. Dobra. Jezu, już.
O nie, ja go nie lubię. Ja go tak bardzo nie lubię, bo on mnie tak drażni tym, że wpakuje w ciebie pięćdziesiąt noży i ty leżysz.
Szkoda. Ale powiem ci, że e, myślałem, że jakoś tak tutaj będzie cały czas ten nowy killer, bo to wiesz, jak jest coś nowego, to każdy chce spróbować.
Tak, to ludzie przeważnie gra, grają, no.
No nie? No, a tutaj?
Wiesz, to, to może też być część tego, że wiesz, może trochę osób przestało grać mimo wszystko, nie?
Dobra, idę.
Przez te zmiany.
No dobra, idę go ściągnę, dobra?
Dobra, to ty ściągnij, a ja w takim razie idę...
W ogóle ja na tej mapie to ja nawet nie, nie wiem, gdzie jest jej koniec, a gdzie początek.
Drugą
W sensie, czy ja... A czekaj, stój! No stój!
Tu będzie pewnie. Ej, leciało coś na niebie, faktycznie ty!
No takie dino, dino, dino.
Dino, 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 dinozaury.
Dino Denver. <laughs> Ostatni dinozaur.
A jak umrę po... A mogę gdzieś... A tędy na górę? Tędy na górę.
Ło, patrzcie, jaka przyczajka. Nie widać mnie w ogóle.
Jestem, słuchaj, na górze i robię gena tam, gdzie byłeś, ty wiesz gdzie.
A, dobra, dobra, tam
Mhm.
bardzo wysoko.
Bardzo wysoko i bardzo ładne widoki i niebo jest przepiękne.
Czekaj, ja zaraz go, ja go ściągnę, tylko że ja muszę, niech on stąd pójdzie. No zaraz, przecież nie. Dobra, on tutaj kopnął tego gena.
Niech się serduszko pokazuje, ale...
Dobra, bierę go. A nie poszedł czasem do...
Czy on tu przejdzie na górę?
No właśnie, chyba poszedł. Tylko tam masz fajną taką wyskocznię, wiesz? Więc...
Jezu! No w trakcie lotu mnie... Ty jesteś nienormalny. O, i już nożem, i już nożem. A weź... Nie, Grzesiek, to jest niemożliwe po prostu.
Mówisz?
Tak, ja go nie lubię.
Czyli wiedział, że tam robisz.
Mhm.
Zrobimy chociaż jednego gena w tym meczu, żeby się nie skompromitować totalnie?
<laughs> Ja tam kręciłem trochę.
Dobra, idę do, <laughs> idę do ciebie. Tutorial. Tutorial jak...
Tutorial. Jak nie grać?
<laughs> Ale wiesz co, ten mój strój, ta czerwona kurtka jest idealna tutaj pod ten, do tej mapy.
Zapraszamy. Tak, bo się blendujesz tym tłem całym, no.
No i tu są takie roślinki też i można się skitrać nieźle w te roślinki. O, przechodzi obok mnie. Nie widzi mnie totalnie. Dobra, poszedł do tego gena, już cię ściągam.
Dobrze.
I wiesz co, wyleczę cię od razu.
Tylko może chodź na górę, co? Bo on tu przylezie, ja się boję, że on tu przylezie.
Dobra, na pięterko chodź.
Na pięterko, no. To tak, o tu na przykład.
Um, I co, idziemy zobaczyć tego gena? Co robiłeś?
O, mamy gena, zobacz. Tak, możemy...
Jezu.
Grzesiek, on tu idzie, on tu idzie na bank.
Dobra, to teraz ja go biorę.
No już jest. Nie, no mam, mam dramat. No patrz, patrz dziada!
<laughs> Myślałem, że mnie nie zobaczy. A jednak.
O Jezu, ja w jakieś kwiatki wlazłem.
No.
Oj, leżysz tu. Ja ci, ja cię wezmę. <gasps> Jestem oczarowany. Nie.
Oczarowany?
A.
Mapą?
Też. Tylko jak on mnie teraz piznie, to ja leżę. Wiesz o tym? Bo jestem...
Polaz na górę jeszcze.
Wiem, bo jestem w oczarowaniu.
Dobra. Poczekaj może. Kurde, nie wiem, czy to dobry pomysł. On tu teraz wyskoczy z tej rampy. No, już.
No już skaczę, Boże! Chodź!
Idę dołem.
Poświęciłem się dla Grzesia, dla dobra sprawy. Ty, zblendowałem się w kwiatki, tylko łeb mi wystaje blond. <laughs>
No te kwiatki dobre są, nie?
No.
Ty, on biegnie za mną. Aha, okej.
Ale brama też wygląda kosmicznie. Chciałbym otworzyć bardzo, takie mam marzenie.
Spieprze. Co nie? I zobaczyć na przykład jaka jest.
Tak. Tak, bardzo bym chciał.
Ty no pa się uparł na mnie, ja pierdzielę.
Może może będzie nam dane. Znaczy nie wiem, czy dzisiaj, ale <laughs> ale fajnie by było.
Nie, prosto mu na ryj. Mhm.
Mam totem jakiś, ojej, Grzesiu, ja zrobię, ale uważaj tam.
Jestem w palecie, jestem w palecie. Aha, jesteście za daleko, dobra. Ja dzisiaj chyba coś nie pogram. Coś czuję.
A przez...
Chociaż nie, wszyscy wisieliśmy razem. O, jakiś ten był, jakaś ruina była.
No coś tak, jakiś heks był, no tylko że on już tu jest.
No, no, no. Widzicie się nawzajem, nie? Bo ja mam ten perk.
Tak, ja go, ja go widzę, no. On pewnie mnie też. Że on mnie nie. A on tu się kitra. Patrz jaki dziad, on się skitrał w tym statku. No właśnie, tak.
Naprawdę? O Jezu, ale to, to nie jest dobry pomysł. No dobra.
Dlatego ja przeczekałem to, a on, widzisz, poszedł po ciebie na szybko, na szybciocha.
O kurde, patrz tu w tej jaskini, gdzie wcześniej było zejście do piwnicy.
Ty <gasps> nie widziałeś? Ale weź w ogóle, nie, nie.
Aha, aha.
Ja bipczę.
Pograne.
No psychiczny. Ja mówię, jak on się z tym nożem rozpędzi, to ja nawet nie mogę, nie mam co zrobić.
Zdążysz pierdnąć, nie?
To... <laughs> O, rampa, wyskok, jest Lara Croft.
Dobra, tamten... Aha, on cię goni.
Nie. Albo i tak.
Wrócił się, wrócił się do nich. Tak?
To nie, no, no, ja nie.
Robię ten, wiesz co?
Wiesz co, ja mam serce, ale...
I... Robię ruinkę.
Weź, a, no ja już jakby ja leżę.
Znaczy tom.
Ja, dzień dobry.
Idziesz do mnie? Aha, bo ty tutaj...
Nie, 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 ja cię, do ciebie nie przyjdę, bo ja leżę. O Boże, pan jest nie... Zostaw mnie! No nie!
Jest jakie to głupie, że ja nie mogę się leczyć. To jest jakaś paranoja z tym.
W tym totemie tak, w swoim własnym totemie nie możesz się leczyć.
No.
Mhm.
Kto to wymyślił? Dobra, robię gena.
O, fajnie. Wi-, wi-, wiszon.
A, ja też będę wiszą.
Tam ci we dwóch w ogóle robią gena, nie?
Czekaj, bo on zabrał te. Pewnie rozwali mój totem, no bo po co? No tak.
No tak.
I co on teraz? Poszedł do ciebie znowu. Kurde, no.
Tak, on się kręci tak. Mhm.
Wiesz o co chodzi, ja jestem na raz, nie?
Został nam ostatni gen, Grzesiu.
Aż zobaczył mnie.
Tak, on się tu kręci, on się tu kręci koło mnie specjalnie. Jakby nie ma możliwości, żeby podejść.
Ty już masz kap.
Ale idź stąd, no idź stąd, koleś! Ja pierdzielę, nie?
No bo zobaczył, wiesz, że jeden gen, patrz, będzie teraz stał tu nad tobą.
Tak. Fajnie, nie? Pograne. A to jest słabe, to jest mega słabe.
Bez sensu.
Ktoś próbował mnie ściągnąć i to był Grzegorz, który niestety y, został y, zniweczony nożem.
To byłem ja. No. Także taka sytuacja, tak się teraz gra w D B D.
Tak się teraz gra w D B D, kochani.
No.
A ja już.
Ja też. Toś pograli.
<laughs> Ja już. No ja też.
Ale przynajmniej takie, takie ładne niebo, nie?
O tak, ładne niebo nad nami.
No.
Też tak myślę właśnie, no.
Ja pierdzielę. No oni sobie...
Aha.
Ale wiesz co, no ładnie ugrali, jeżeli chodzi o geny, nie? Tylko, że no...
Tylko że on ich chyba i też, i tak, i tak porobi.
Eee.
Tak mi się wydaje. No jeszcze patrzę na nich, ale ten się skitrał w kwiatkach, tak samo jak my. Nie wiem, Grzesiu. Ja mam wrażenie, że naprawdę y, ostatnimi czasy z D B D dzieje się coś bardzo złego.
Szkoda, no. Fajne mapy, fajne tutaj, wiesz, killerów dają nowych, ale to wszystko później nie ma sensu, jak to się tak, wiesz, frustracje nasze.
Tak, i zastanawiam się tak naprawdę, co twórcy mają w głowie. E, jakby cały czas psując perki nas, surwów, no bo no umówmy się, co z tego, że, nie, że będą killerzy chcieli grać, skoro nie będą mieli z kim grać, no bo nie będzie surwów, którzy będą sfrustrowani tym, że ciągle są zmiany perków.
Tym bardziej, że...
I to nie na korzyść, tylko właśnie w tę drugą stronę, na minus.
No właśnie o to chodzi.
To jest to.
Szkoda, bo psują, psują grę. A tym bardziej, że oni mają tam ym, jakby te głosy, nie? Są gdzieś tam tych, tych yy, graczy, a nie słuchają ich tak.
Tak.
Nie wiem, czemu tak.
Nie, właśnie mam też takie wrażenie, że jesteśmy absolutnie niewysłuchani w tym wszystkim. Czujemy się pominięci. Mam takie... Nie masz takiego wrażenia?
Jest, ta, o, bo wrócił się. Tak. A nie, czekaj, wrócił się tu. Aha. No kurde, jeszcze by sobie dali radę z tym.
Wiesz co, ten jeden tu się kręci koło tego jelita. No on już jest u niego. No już jest pozamiatane.
Tak? Aha, dobra. No to jak już będzie go miał, to koniec.
Nie no, nie widział go. Hit.
Pokaż mi tego drugiego.
Ja w to nie wierzę, że on go nie widzi.
A, niepotrzebnie pobiegł, bo są ślady na tym. No. O, już.
I teraz yy, piętnaście noży i pan leży, nie?
<clears throat>
No, cyk, cyk, cyk i się facet kładziesz, jest po meczu. Do widzenia.
No, także tyle, jeżeli chodzi o, o zabawę.
A ten drugi jakie ma perki? Poczekaj. A, gibką. Myślałem, że może będzie miał jakiegoś właśnie dziadka niezłomnego, coś w tych stylach, nie?
Żeby mógł wstać, nie?
Ale widzę, że...
Mhm.
Tak, ale widzę, że nie, nie. No, to dzień dobry. Brama znowu nieotworzona na nowej mapie. Dalej nie wiem, jak to wygląda, się chyba nie dowiemy, nie?
Szkoda. <laughs>
<laughs>
Kuźwa, nie uda nam się to, no.
Nie. On po tego drugiego chyba teraz poszedł, tak?
On go szuka.
No idzie już słychać. A ten w kwiatku w ogóle się skitrał, nie?
No, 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 ale zobacz, jak można się skitrać nawet. O, szuka go, widzisz? Dobre, dobre, dobre.
No i ma.
To akurat ta mapa do kitrania fajna.
Tak. I co? I drugi haczyk, i giną razem i, i no.
I tak, tak, no.
I tyle by było. Także mapa bardzo fajna, tylko chciałbym zobaczyć, jak <laughs> wyglądają bramy.
I killer.
I nowy killer, bardzo mi się marzy, żeby zobaczyć tego robota, bo podejrzewam, że będzie bardzo dokokszony i będziemy narzekać, jak tylko go zobaczymy. Takie mam, Grzesiek, wrażenie, bo nie wiem, jakie są opinie. Nie, ja nic nie wiem. Nie grałem na żadnych betach ani na niczym, więc ja nie mam pojęcia.
<laughs> Ja wiem, że on coś, e, jakieś takie e, rzuca, jakieś pluskwy, czy coś takiego po ścianach i może, <laughs> no, i może widzieć, jak coś takiego kamery, wiesz?
Aha. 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 Mhm.
Ale to...
Aha!
No, widziałem coś takiego na filmiku jakimś, no, że on coś tam rzuca.
Tam, mhm.
I potem to mamy na plecach i dlatego właśnie ten, ten Gabriel ma taki dziwny przyrząd, który niweluje to z, z tych pleców.
Że możemy to ściągnąć.
No, tak, a to też będziemy musieli chyba ten, ten przyrząd poszukać w skrzyniach.
Ojej. Boże.
Nie wiem, tak, takie coś.
A może, a, widzisz, to miałoby może sens.
No, no.
No dobra.
No, zobaczymy. Ale myślę, że no, prędzej czy później natrafimy na to.
No prędzej czy później pewnie tak. Chociaż ja na rycerza, nie na rycerza, na rycerza, nie wiem, na tych killerów takich dziwnych, yy, tych najnowszych, dwóch ostatnich to bardzo rzadko.
No ja bardzo czekałem y, na tą, na tą kobietę, co te drony rzuca, a to nie wiem, nie wiem.
No nie, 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 ra, raz na nią grałem chyba.
Może raz, tak, może raz była. No, no też miałem.
Tak, tak. No nic, dobrze, moi drodzy. Trzymajcie się bardzo mocno, był Grzesiu.
Tak, dziękuję, dzięki. Fajnie się grało.
I do następnego.
Do następnego.
Tak, buzi, pa, pa.
Pa.